Mill nazwała mnie pasożytem za to, że jestem mamą pozostającą w domu i przekonała mojego męża, aby zmusił mnie do finansowego dokładania się, ale kiedy zażądała, by kontrolował moje wydatki, w końcu powiedział jej, że dom, w którym mieszkała bez płacenia czynszu, tak naprawdę należy do mnie. Bycie mamą pozostającą w domu nigdy nie było czymś, co ja, 34-letnia kobieta, musiałam uzasadniać przed moim mężem, 38-letnim mężczyzną. Od momentu, gdy zdecydowaliśmy się mieć dzieci, oboje zgodziliśmy się, że to ja zostanę w domu, aby je wychowywać, podczas gdy on będzie pracował, to nie była żadna impulsywna decyzja. Miałam wcześniej stabilną pracę, ale przeliczyliśmy wszystko i biorąc pod uwagę koszty opieki dziennej oraz nasze priorytety, bardziej opłacało się, żebym to ja była w domu z dziećmi. Mój mąż nigdy nie miał z tym problemu, wręcz przeciwnie, był niezwykle wdzięczny, ciągle mówiąc mi, jak bardzo docenia wszystko, co robię, aby nasz dom i rodzina funkcjonowały bez zakłóceń. Niestety jego matka nie podzielała tego zdania. Mill zawsze była typem kobiety, która szczyciła się niezależnością i ciężką pracą, co w jej rozumieniu przekładało się na pogardliwe patrzenie na kobiety, które nie pracowały poza domem. Od samego początku rzucała złośliwe uwagi o tym, że żyje na koszt jej syna, traktując mnie jak poszukiwaczkę złota, mimo że byliśmy razem na długo przed tym, zanim mój mąż w ogóle rozpoczął swoją karierę. Na początku to ignorowałam, ale z czasem jej komentarze stawały się coraz trudniejsze do zbagatelizowania. Za każdym razem, gdy ją odwiedzaliśmy, znajdowała sposób, by wspomnieć o moim rzekomym braku wkładu. Mimochodem opowiadała o kobietach, które znała, a które potrafiły pogodzić macierzyństwo z pracą zawodową. Wzdychała teatralnie, mówiąc o tym, ile mój mąż poświęca dla naszej rodziny, podczas gdy ja mogę siedzieć w domu cały dzień. Jeśli kupiłam sobie coś nowego, komentowała, jak to musi być miło wydawać ciężko zarobione pieniądze jej syna. Nie miało znaczenia, że nasze finanse były wspólne, ani że mój mąż nie miał żadnych zastrzeżeń, Mill już zdecydowała, że jestem ciężarem. Potem posunęła się o krok dalej. Pewnego wieczoru mój mąż wrócił do domu zmęczony i od razu zauważyłam, że coś chodzi mu po głowie. Kiedy zapytałam, zawahał się, ale w końcu przyznał, że jego matka zadzwoniła do niego wcześniej z pewnymi obawami. Podobno sporą część rozmowy poświęciła na przekonywanie go, że wykorzystuje jego hojność. Powiedziała mu, że to niesprawiedliwe, że ja mogę zostać w domu, podczas gdy on pracuje i że powinnam dokładać się finansowo. Ale na tym nie skończyła, zasugerowała wręcz, aby zaczął kontrolować moje wydatki, żeby zachęcić mnie do większej odpowiedzialności. Patrzyłam na mojego męża, czekając na to, jak zareagował, ale ku mojemu zaskoczeniu nie przerwał jej od razu. Powiedział mi, że głównie jej słuchał, nie zgadzając się ani nie zaprzeczając, co dla mnie oznaczało, że jakaś mała część niego faktycznie rozważała to, co powiedziała. To zabolało.
Nie byłam na niego zła, ale byłam zraniona po wszystkim, co robiłam, wychowując nasze dzieci, prowadząc dom, dbając o wszystkie drobne rzeczy, o których on nawet nie musiał myśleć, pozwolił, by słowa jego matki wpłynęły na jego postrzeganie mnie. Mogłam od razu się bronić, mogłam zwrócić uwagę, jak absurdalne jest to, że wtrąca się w nasze małżeństwo, ale zamiast tego zrobiłam coś innego, odpuściłam. Nie dlatego, że było mi to obojętne, ale dlatego, że wiedziałam, iż najlepszym sposobem na radzenie sobie z Mill jest pozwolić jej wykopać sobie własny grób. Więc tylko uśmiechnęłam się do mojego męża i powiedziałam, że rozumiem. Powiedziałam, że jeśli uważa, że powinniśmy omówić nasze finanse, możemy to zrobić. Wyglądał na ulgniętego, myśląc, że jestem rozsądna, ale w rzeczywistości tylko czekałam, bo wiedziałam coś, czego Mill nie wiedziała, coś, co zupełnie odmieni sytuację, kiedy nadejdzie odpowiedni moment. I nie mogłam się doczekać, by to zobaczyć. Aktualizacja pierwsza po tym, jak mój mąż powiedział mi o zatroskanej rozmowie z jego matką, mogłam powiedzieć, że wciąż rozmyślał nad jej słowami. Był cichszy niż zwykle, zamyślony w sposób, który jasno wskazywał, że coś go przytłacza. Nie naciskałam na niego i na pewno się nie kłóciłam, chciałam zobaczyć, jak daleko Mill posunie tę grę. Jeśli chciała przedstawiać mnie jako pasożyta, pozwolę jej w to wierzyć tylko po to, by zobaczyć, jak głęboko sama wpadnie w pułapkę. Kilka dni później mój mąż, z wahaniem, zasugerował, że powinniśmy ponownie przyjrzeć się naszym finansom. Jego ton był ostrożny, jakby stąpał po kruchym lodzie. Wspomniał, że może powinniśmy porozmawiać o tym, co mogłabym wnieść, teraz gdy dzieci są starsze. Musiałam powstrzymać śmiech, nasze dzieci były wciąż bardzo małe, daleko im było do wieku, w którym mogłyby zostawać same, a jednak w jakiś sposób Mill przekonała mojego męża, że ja po prostu siedzę cały dzień bezczynnie, podczas gdy on pracuje. Zamiast reagować defensywnie, weszłam w tę narrację. Powiedziałam mu, że jeśli uważa to za konieczne, absolutnie rozważę wzięcie na siebie dodatkowych zobowiązań finansowych, a nawet zaproponowałam, że mogę opłacać kilka rachunków, jeśli to sprawi, że poczuję się lepiej. Wyglądał na zaskoczonego, że zgodziłam się tak łatwo, ale zamiast być zadowolony, wyglądał na winnego, prawdopodobnie dlatego, że w głębi duszy wiedział, iż to nie był jego pomysł, tylko manipulacja jego matki. Mimo to poszedł za tym. Zapewnił mnie, że nie chodzi o karanie mnie ani kwestionowanie moich wysiłków, ale o sprawiedliwość. Po prostu się uśmiechnęłam i zgodziłam, a potem czekałam. Aktualizacja druga. Mill musiała być absolutnie zachwycona, pewna, że wygrała. Nagle stała się odważniejsza, rzucając mimochodem komentarze o tym, jak cieszy się, że w końcu zrozumiałam, że powinnam dokładać swoją część. Zaczęła nawet sugerować drobne zajęcia, które mogłabym wykonywać w domu. Miała mnóstwo pomysłów, korepetycje online, pisanie zleceń, pieczenie ciast na sprzedaż, a nawet opiekę nad innymi dziećmi, skoro i tak jestem w domu. Upewniała się, by formułować to w najbardziej protekcjonalny sposób, jakby wyświadczając mi przysługę, podpowiadając, jak mogłabym być bardziej użyteczna.
Za każdym razem kiwałam głową i udawałam, że ją słucham. Powiedziałam jej, że poszukam jakiejś pracy zdalnej, zgodziłam się, że dokładniejsze planowanie budżetu to świetny pomysł, całkowicie rozumiałam, jak trudne musi być dla mojego męża bycie jedynym żywicielem rodziny. Mill pochłaniała to wszystko, przekonana, że w końcu postawiła mnie na miejscu, ale nie miała pojęcia, co ją czeka. Aktualizacja trzecia. Kilka tygodni później odwiedzaliśmy z mężem Mill w jej domu. Jak zawsze znalazła sposób, by poruszyć temat finansów, ale tym razem była jeszcze śmielsza. Wprost zasugerowała, aby mój mąż zaczął samodzielnie prowadzić budżet domowy, tylko po to, żeby upewnić się, że nie wydaje zbyt dużo. Poczułam, jak mój mąż zesztywniał obok mnie, to był pierwszy znak, że Mill poszła o krok za daleko. Wypuścił powoli powietrze, pocierając skroń, jakby był wyczerpany, a potem, zanim zdążyłam w ogóle zareagować, powiedział coś, co natychmiast starło uśmieszek z twarzy Mill. Powiedział jej, że skoro tak bardzo zależy jej na sprawiedliwości, to może nadszedł czas, by odbyli szczerą rozmowę o finansach, zaczynając od jej własnej sytuacji mieszkaniowej. Mill, zdezorientowana, zaśmiała się nerwowo, pytając, co ma na myśli. Nie owijał w bawełnę. Przypomniał jej, że mieszkała wygodnie w swoim domu od lat, ani razu nie płacąc ani grosza czynszu. Zawsze była szybka w ocenianiu cudzych sytuacji finansowych, a jednak nigdy nie zastanowiła się, dlaczego od niej nikt nie oczekiwał wkładu w koszty jej mieszkania. Wciąż tego nie rozumiała, machnęła ręką, mówiąc, że to co innego, bo mieszka w domu swojego syna. Wtedy mój mąż zadał jej ostateczny cios. Powiedział jej, że to nie jest jego dom. Całe ciało Mill zesztywniało. Wpatrywała się w niego, mrużąc oczy z niedowierzaniem. Wydusiła nerwowy śmiech, potrząsając głową i mówiąc mu, żeby przestał żartować. On się nie zaśmiał, po prostu powtórzył, tym razem bardziej stanowczo, że to nie był jego dom i nigdy nim nie był. Mill spojrzała na mnie, jej twarz pociemniała, jakby w końcu zaczynała rozumieć. Jej głos stał się wyższy, trochę rozpaczliwy, kiedy zapytała, do kogo w takim razie należy dom. Mój mąż nie zawahał się, powiedział jej prawdę, że dom należy do mnie. Przez chwilę panowała kompletna cisza. Mill otworzyła usta, po czym zamknęła je z powrotem, jakby nie była w stanie uformować słów. Obróciła się do mojego męża, jakby licząc na to, że odwoła swoje słowa, ale on tylko spojrzał na nią ze zmęczonym wyrazem twarzy. Z twarzy Mill odpłynęły wszystkie kolory, jej usta lekko się rozchyliły i po raz pierwszy od dawna była całkowicie oniemiała. Spędziła tygodnie, nazywając mnie darmozjadem, kimś pasożytującym na ciężkiej pracy jej syna, a tymczasem przez cały ten czas mieszkała pod moim dachem, zupełnie nieświadoma tego faktu. Oparłam się wygodnie, pozwalając, by rzeczywistość do niej dotarła. Chciała sprawiedliwości? Teraz ją dostanie i to na moich warunkach. Przez kilka chwil Mill siedziała tylko, mrugając w oszołomionym milczeniu, jakby jej mózg próbował przetworzyć te informacje. Patrzyła na mnie i na mojego męża, jakby czekała, aż któreś z nas powie, że to jakiś żart. Ale żadne z nas tego nie zrobiło.
Wydała kolejny nerwowy śmiech, potrząsając głową, jakby próbowała odrzucić całą sytuację. Powiedziała mojemu mężowi, że to niemożliwe, że to przecież jego dom. Próbowała się pozbierać, wymuszając uśmiech, który nawet nie sięgał jej oczu. Stwierdziła, że to oczywiste, iż to tylko nieporozumienie, bo jesteśmy małżeństwem, więc naturalnie dom należy do niego. Mój mąż przerwał jej, zanim zdążyłam odpowiedzieć. Jego ton był neutralny, ale niosła się w nim ostrość, której Mill nie mogła zignorować. Powiedział jej, że tak naprawdę nie ma znaczenia, co zakładała i faktem pozostaje, że dom należy do mnie. Palce Mill zacisnęły się na podłokietniku kanapy. Wydusiła wymuszony śmiech, machając ręką lekceważąco, mówiąc, że to w porządku i nic to właściwie nie zmienia, ponieważ przecież nie zamierzałam nagle jej wyrzucić. Pochyliłam się lekko do przodu, opierając łokcie na kolanach, i powiedziałam jej, że właściwie w ostatnim czasie dużo myślałam o sprawiedliwości. Skoro tak bardzo zależało jej na tym, by każdy dokładał się finansowo, uznałam, że słuszne będzie, jeśli ona również zacznie się dokładać. Jej uśmiech zbladł. Znów nerwowo się zaśmiała, prosząc mnie, żebym przestała żartować. Nie zaśmiałam się. Powiedziałam jej, że nie żartuję, skoro mieszka w moim domu. To jedyną sprawiedliwą rzeczą jest to, by zaczęła płacić czynsz. Twarz Mill zrobiła się zupełnie blada, jej usta lekko się rozchyliły, jakby próbowała zaprotestować, ale żadne słowa nie chciały wyjść. Spojrzała na mojego męża, oczekując, że zareaguje, ale on tylko westchnął i pokręcił głową, mówiąc, że to najmniejsze, co może zrobić. Wypluwała urywanymi zdaniami próby usprawiedliwienia, próbując znaleźć jakikolwiek argument, który zakończy tę rozmowę. Powiedziała nam, że jest rodziną, więc z pewnością nie będziemy oczekiwać, że naprawdę zapłaci czynsz, żeby mieszkać we własnym domu. Uniosłam brew i przypomniałam jej, że prawnie to nie jest jej dom, to mój. Jej oddech stał się nierówny, gdy wykrztusiła, że to co innego, że nie jest jakimś lokatorem, tylko jego matką. Kiwnęłam głową, udając zrozumienie. Powiedziałam jej, że całkowicie to pojmuję, że to sytuacja emocjonalna, dlatego jestem gotowa być elastyczna. Zamiast traktować ją jak zwykłego lokatora, zaoferowałam jej obniżony czynsz znacznie niższy niż to, co musiałaby zapłacić, gdyby szukała mieszkania gdziekolwiek indziej w tej gospodarce. Jej twarz wykrzywiła się, nozdrza drgnęły, gdy mruknęła, że nie może uwierzyć, że to się dzieje. Wzruszyłam ramionami i powiedziałam jej, że tylko stosuję się do jej rad. Była przecież bardzo głośna w kwestii tego, że każdy musi dokładać swoją część, więc biorę jej słowa na poważnie. Wpatrywała się we mnie szeroko otwartymi oczami, jakby nie potrafiła pojąć, że odwróciłam całą sytuację przeciwko niej. Potrząsnęła gwałtownie głową. Powiedziała, że może wcześniej była trochę zbyt surowa, ale nie miała złych intencji i jedynie troszczyła się o swojego syna. Przyznała, że może źle zrozumiała sytuację i że teraz widzi, iż wcale nie pasożytuje. Uśmiechnęłam się, dziękując jej, że w końcu to dostrzegła, a potem zapytałam, czy będzie płacić czynsz miesięcznie, czy woli ustawić płatności automatyczne.
Jej twarz wykrzywiła się i wydukała, że nie sądzi, aby czynsz był konieczny, skoro wszystko między nami zostało już wyjaśnione. Przechyliłam głowę, przypominając jej, że była wyjątkowo namiętna. Kiedy mówiła o sprawiedliwości, z pewnością nie chciałaby mieszkać gdzieś, nie dokładając się, zwłaszcza gdy tak bardzo martwiła się o mój wkład finansowy. Jej usta otwierały się, zamykały, znów otwierały, była w pułapce i wiedziała o tym. Spojrzała błagalnie na mojego męża, ale on nie poruszył się nawet o centymetr. Jego głos był stanowczy, gdy powiedział jej, że mam rację i jeśli chce mówić o sprawiedliwości, to sama musi być sprawiedliwa. Jej ciało lekko opadło, jakby cała walka z niej uszła. Mamrotała coś o tym, że potrzebuje czasu do namysłu, po czym szybko wyszła z pokoju. Słyszałam, jak chodzi tam i z powrotem po kuchni, zapewne rozpaczliwie próbując znaleźć sposób, by odwrócić szkody. Mój mąż powiedział mi, że nigdy wcześniej nie widział swojej matki tak zagubionej. Odparłam, że to tylko sprawiedliwe i uśmiechnęłam się. Wtedy zapytał, co zrobię, jeśli ona faktycznie zgodzi się płacić czynsz. Odpowiedziałam, że musi i że dobrze, że poruszył tę kwestię, bo musimy wrócić do naszej małej rozmowy o finansach. Wyglądał na trochę skrępowanego, kiedy to powiedziałam. Naprawdę myślał, że tak po prostu to zostawię. Aktualizacja czwarta, nie spodziewałam się przeprosin. Wiedziałam, że jej duma jej na to nie pozwoli, przynajmniej nie od razu. Ale spodziewałam się jakiejś reakcji i miałam rację. Tego samego wieczoru, po tym jak powiedzieliśmy jej, że wychodzimy, podejrzewałam, że próbowała dzwonić do członków rodziny, żeby się wyżalić. Nie martwiłam się, wiedziałam, że prawda jest po mojej stronie. Następnego ranka dostałam wiadomość od mojej szwagierki. Zapytała, co się stało, bo ich matka zadzwoniła do niej w histerii, mówiąc, że ją oszukałam i upokorzyłam przy moim mężu. Omal nie wybuchnęłam śmiechem, słysząc, jak bardzo wypaczyła całą historię. Napisałam tylko, że mój mąż powiedział jej prawdę, nic więcej, nic mniej. Po południu zaczęło się poczucie winy. Moja teściowa zaczęła wysyłać pasywno-agresywne wiadomości, zachowując się tak, jakby to ona była prawdziwą ofiarą. Pisała, że nie może uwierzyć, że pozwoliłam jej żyć w iluzji, że to jest jej dom, że sprawiłam, iż czuła się bezpieczna, po czym zrzuciłam jej dywan spod nóg. Pytała, jak mogłam być taka okrutna. Wpatrywałam się długo w tę wiadomość, zanim w końcu odpisałam. Napisałam, że może spokojnie mieszkać dalej w tym domu i nigdy ani razu nie zagroziłam, że ją wyrzucę. Ale jeśli naprawdę chciała, żebym zwiększyła swój wkład, to może zacząć od płacenia czynszu. Nie odpisała przez wiele godzin, a kiedy w końcu to zrobiła, nie była to wiadomość tekstowa. 2 dni później przyszedł list, zaadresowany do mnie jej drżącym pismem. Były to najbardziej wymuszone przeprosiny, jakie kiedykolwiek czytałam. Napisała, że przeprasza, jeśli mnie zraniła, ale chciała tylko tego, co najlepsze dla jej syna. Twierdziła, że nigdy nie chciała, abym czuła się niedoceniona, ale że ma po prostu staroświeckie poglądy na temat małżeństwa.
Zakończyła list prośbą, abym ponownie rozważyła sytuację z czynszem, twierdząc, że jest wdową i że jej zmarły mąż nigdy nie chciał, by musiała zmagać się z trudnościami finansowymi. Złożyłam list i odłożyłam go na bok, moja decyzja była już podjęta. Chciała, żebym powiększyła swój wkład. Dobrze. Dawałam jej możliwość, by ona również zaczęła się dokładać. Jeśli naprawdę uważała się za panią domu, mogła zacząć zachowywać się jak jedna. Aktualizacja piąta. Po tym, jak wysłałam list mojej teściowej prosto do szuflady, gdzie trafiały rzeczy zapomniane, uznałam, że nadszedł czas na poważną rozmowę z moim mężem. Owszem, bronił mnie, ale nie zamierzałam pozwolić, aby sposób, w jaki początkowo wysłuchał narzekań swojej matki, pozostał bez konsekwencji. Pozwolił jej zbyt mocno ingerować w nasze małżeństwo, a to nie było coś, co mogłam zignorować. Tej nocy, po położeniu dzieci spać, posadziłam go przy kuchennym stole. Moje palce lekko stukały w blat, gdy wypuściłam powietrze. Powiedziałam mu, że przemyślałam nasze finanse i doszłam do wniosku, że nadszedł czas, abym wróciła do pracy. Sposób, w jaki podniósł głowę, był niemal komiczny, jego oczy rozszerzyły się w czystym szoku i przez chwilę tylko wpatrywał się we mnie, jakbym straciła rozum. Zapytał, co mam na myśli i dlaczego miałabym robić coś tak drastycznego. Wzruszyłam ramionami, zachowując równy ton. Powiedziałam, że skoro jego matka tak martwi się moim wkładem, uznałam, że będzie tylko sprawiedliwe, jeśli znajdę prawdziwą pracę i taką, która płaci, taką, która pokazuje jasno, że nie pasożytuje. Jego szczęka się zacisnęła, widziałam, jak jego dłonie zwierają się w małe pięści. Powiedział, że nie muszę tego robić, że przecież wiedziałam, iż oboje zgodziliśmy się, że obecny układ działa dla nas najlepiej, że nasza rodzina jest w dobrej sytuacji właśnie dlatego, że mogłam być w domu z dziećmi. Odchyliłam się w krześle i skrzyżowałam ramiona, przechylając lekko głowę, pytając go, skoro to prawda, to dlaczego pozwolił swojej matce mówić o mnie jak o jakimś pasożycie? Dlaczego siedział i wysłuchiwał jej narzekań, zachowując się, jakbym musiała udowadniać swoją wartość w naszym małżeństwie? Jego twarz lekko zbladła i widziałam, jak walczy, by znaleźć odpowiedź. Potarł kark, po czym westchnął. Przyznał, że przekroczył granicę. Powiedział, że jest mu przykro, że powinien był uciszyć swoją matkę już za pierwszym razem, gdy to poruszyła, zamiast pozwolić jej ciągnąć to tak długo. Nie pozwoliłam mu jednak tak łatwo z tego wybrnąć. Zwróciłam mu uwagę, że skoro raz pozwolił komuś wtrącać się w nasze małżeństwo, to znaczy, że mógłby zrobić to ponownie. Powiedziałam mu, że zaufanie nie polega tylko na wierności, chodzi o to, by wiedzieć, że partner nie pozwoli osobom trzecim wpływać na wasz związek. Jego matka nie miała żadnego prawa wtrącać się w nasze finanse, a jednak pozwolił jej mieć na ten temat zdanie. Jego usta zacisnęły się w wąską linię, wyglądał na winnego. Powiedział, że nie zdawał sobie sprawy, jak bardzo pozwolił, by jej słowa wpłynęły na jego sposób myślenia.
Przyznał, że na początku myślał, iż wyraża tylko troskę, ale teraz widzi, jak mocno manipulowała całą sytuacją. Powiedział, że nienawidzi faktu, iż sprawił, że poczułam, jakbym musiała udowadniać swoją wartość. Skinęłam głową, zadowolona, że zaczyna rozumieć, ale jeszcze nie skończyłam. Wspomniałam, że przeglądałam ostatnio nasze finanse i zauważyłam, ile pieniędzy co miesiąc wysyłał swojej matce. Ta część całkowicie go zaskoczyła. Zawahał się, zanim zapytał, co mam na myśli. Wyświetliłam liczby na telefonie i przesunęłam go w jego stronę. Powiedziałam mu, że widziałam transakcje regularne płatności, kwoty trafiające bezpośrednio do jego matki bez żadnego realnego powodu. Zapytałam go, jak długo zamierza to kontynuować. Przełknął ślinę i powiedział, że to jego matka, że jest wdową i chciał tylko upewnić się, że niczego jej nie brakuje. Wypuściłam powoli powietrze, po czym powiedziałam mu, że od teraz wszystko się zmieni. Skoro najwyraźniej oczekiwano ode mnie większego wkładu, podjęłam już decyzję, jego matka również będzie musiała zacząć się dokładać. A to oznaczało, że pieniądze, które jej wysyłał, będą teraz przeznaczone na opiekunkę, bo jeśli mam wrócić do pracy, będziemy potrzebować kogoś do pomocy przy dzieciach i w domu. Wyglądał na kompletnie rozdartego, jakby nie wiedział, czy powinien być zły, czy zawstydzony. Powiedział, że nigdy nie patrzył na to w ten sposób, że przyzwyczaił się do opiekowania swoją matką i nie zastanowił się, jak niesprawiedliwe było ciągłe przedkładanie jej ponad własny dom. Powiedziałam mu, że rozumiem chęć pomocy rodzinie, ale jego matka nie była jego odpowiedzialnością tak jak nasze dzieci. Mieszkała w tym domu przez lata, nie płacąc ani grosza, nie robiąc absolutnie nic, a jednocześnie krytykując mnie za to, że rzekomo żyje kosztem jej syna. Nie zamierzałam pozwolić, aby to trwało dalej. Przeciągnął dłonią po włosach, wciąż wyglądał na sfrustrowanego sobą, ale widziałam, że zaczyna akceptować sytuację. Westchnął i powiedział, że mam rację, że ją tylko rozzuchwalał i że to musi się skończyć. Poczułam, że w końcu jesteśmy po tej samej stronie, ale z mężczyznami nigdy nic nie wiadomo. Będę mieć go na oku. Aktualizacja szósta, a następnego ranka zdecydowałam, że czas przestać to przeciągać. Przez lata pozwalałam, by arogancja mojej teściowej uchodziła jej na sucho, ale po wszystkim, co zrobiła, nie zamierzałam już jej tego ułatwiać. Jeśli chciała zachowywać się, jakby była ponad wszystkimi, to mogła sama nauczyć się, jak przetrwać. Zadzwoniłam do niej i przeszłam od razu do sedna. Powiedziałam jej, że musi zacząć płacić czynsz i nie mówiłam o żadnej rodzinnej zniżce. Jeśli nie będzie miała pieniędzy na ten miesiąc, to może zacząć szukać nowego miejsca do życia, bo zamierzam wystawić dom na wynajem. Przez kilka sekund panowała po drugiej stronie kompletna cisza, a potem wydała oburzony śmiech, jakby myślała, że żartuję. Zapytała mnie, jakiego rodzaju synowa robiłaby coś takiego matce swojego męża, mówiąc, że nie mam prawa wyrzucać jej z jej własnego domu. Przypomniałam jej, że dom jest mój, kupiony na długo zanim poznałam jej syna.
Powiedziałam jej, że nie ma prawa oczekiwać darmowego utrzymania tylko dlatego, że przepisała sobie w głowie historię i zachowywała się, jakby to była jakaś rodzinna posiadłość. Mieszkała tu przez lata bez czynszu, mając czelność oskarżać mnie o wykorzystywanie jej syna. Jeśli nie ma pieniędzy, musi znaleźć inne rozwiązanie. Zaczęła wykrztuszać słowa, mówiąc, że to niesprawiedliwe, że jestem okrutna i nierozsądna, że nie ma takich pieniędzy ot tak. Wtedy mój mąż, który siedział obok i słuchał wszystkiego, wziął mi telefon z ręki. Powiedział swojej matce, że odcina także comiesięczne płatności, które jej wysyłał, ponieważ ja wracam do pracy, a my musimy zatrudnić opiekunkę i te pieniądze będą przeznaczone na dbanie o naszą rodzinę. Sposób, w jaki zapiszczała, był tak głośny, że słyszałam ją nawet bez trybu głośno mówiącego. Krzyczała, że nie mogę tego zrobić, że nie mam prawa wyrzucać jej jak jakiegoś obcego, oskarżyła mnie o obracanie mojego męża przeciwko niej, o niszczenie jej życia. Zachowałam całkowity spokój i powiedziałam jej, że gdyby była trochę mniej arogancka, żyjąc na cudzy koszt, może nie znalazłaby się w tej sytuacji. Spędziła tyle czasu, patrząc na mnie z góry, zachowując się, jakbym to ja była ciężarem dla jej syna, podczas gdy w rzeczywistości to ona go wykorzystywała. Próbowała dalej się kłócić, próbowała użyć każdej manipulacyjnej taktyki, jaką miała, ale ja nie zamierzałam ustąpić. Przypomniałam jej, że nie była żadną bezradną kobietą bez opcji. Jej zmarły mąż zostawił jej pieniądze i miała oszczędności, z których mogła korzystać, a jeśli to nie wystarczało, mogła zrobić to, co robi każdy inny człowiek na świecie, kiedy potrzebuje pieniędzy, znaleźć pracę. Na to całkowicie straciła panowanie nad sobą. Wrzasnęła, że jest za stara na pracę, że jestem mściwa, że próbuję zrujnować jej życie z powodu jednego nieporozumienia. Powtarzała, że muszę być rozsądna, że rodzina nie robi sobie takich rzeczy. Przerwałam jej i powiedziałam, że rodzina nie podważa cudzego małżeństwa, rodzina nie próbuje przedstawiać kogoś jako poszukiwaczki złota, jednocześnie żyjąc na jej koszt za darmo, rodzina nie oczekuje nieskończonych darowizn, traktując ludzi jak śmieci. Jeśli chciała zostać w tym domu, musiała płacić i to był koniec dyskusji. Rozłączyłam się, zanim mogła powiedzieć coś jeszcze. Wiedziałam, że oddzwoni, pewnie z 10 razy, ale nie zamierzałam tracić energii na wysłuchiwanie jej napadów furii. Powiedziałam, co miałam powiedzieć, a teraz to do niej należało, by zdecydować, co zrobi. Mój mąż wypuścił długie westchnienie i przetarł twarz dłonią. Wyglądał na wyczerpanego, ale widziałam, że czuł też ulgę, jakby w końcu uwolnił się od wpływu, jaki jego matka miała na niego przez lata. Powiedział, że powinien był zrobić to dawno temu, że ona zawsze zachowywała się, jakby była bezradna, ale w rzeczywistości była kimś, kto oczekiwał, że będzie się o nią dbać bez żadnego odwzajemnienia. Powiedziałam mu, że dopóki mieszka w tym domu, musimy być konsekwentni, żadnego ustępowania, żadnego uginania się pod jej wolą. Jeśli chciała tam mieszkać, musiała za to płacić, a jeśli nie, mogła spakować swoje rzeczy i znaleźć inne miejsce. Kolejne dni były napięte.
Moja teściowa próbowała wszystkich możliwych sztuczek, dzwoniła do rodziny, by wzbudzać poczucie winy, udawała, że jest na skraju bezdomności, a nawet symulowała nagłe problemy zdrowotne. Ale nikt już w to nie wierzył. Wszyscy wiedzieli, że ma pieniądze i wszyscy wiedzieli, że sama się w to wpędziła. Tydzień później w końcu wysłała czynsz. To nie było przyjemne zwycięstwo, ale jednak zwycięstwo. Przez lata patrzyła na mnie z góry, nazywając mnie darmozjadem, a ostatecznie to ona musiała zapłacić. I szczerze mówiąc, to było całkiem satysfakcjonujące. Powinna się cieszyć, że nie zażądałam kaucji. Aktualizacja siódma. Kilka miesięcy później w końcu miałam dobre wieści. Znalazłam pracę. Nie była szczególnie prestiżowa, ale dobrze płatna, miała rozsądne godziny, a co najważniejsze, dała mi poczucie niezależności, za którym tęskniłam. Miło było wiedzieć, że nie siedzę już w domu, będąc nieustannie oceniana za każdy wydany grosz, jakbym musiała udowadniać swoją wartość we własnym małżeństwie. Niektórzy sugerowali, że może powinniśmy po prostu płacić mojej teściowej za opiekę nad dziećmi zamiast zatrudniać opiekunkę, wtedy mogłaby wnieść coś od siebie, a pieniądze zostałyby w rodzinie. Miałam na to jedną odpowiedź: absolutnie nie. Nie było szans, żebym pozwoliła tej kobiecie przebywać z moimi dziećmi przez dłuższy czas, a tym bardziej mieć na nie jakikolwiek wpływ. Wiedziałam dokładnie, jak mówiła o mnie, gdy myślała, że nie słyszę, i nie zamierzałam pozwolić, by moje dzieci dorastały słuchając jej jadu. Nie pozwoliłabym jej zaszczepić im w głowach, że ich własna matka to jakaś leniwa poszukiwaczka złota albo że coś jej zawdzięczają tylko dlatego, że jest ich babcią. Poza tym nie chciałam miała jej w domu bardziej niż to konieczne. Skoro już teraz była trudna do zniesienia, mieszkając osobno, nie zamierzałam zapraszać więcej chaosu do swojego życia. Więc nie, nie pozwolę mojej teściowej opiekować się dziećmi. Ta kobieta przez lata patrzyła na mnie z góry, a teraz musiała zmierzyć się z rzeczywistością, którą sama stworzyłam. Chciała, żebym więcej się dokładała. Proszę bardzo, pracowałam teraz. Ale zamiast finansować jej roszczeniowy styl życia, moje pieniądze szły na zapewnienie moim dzieciom bezpiecznego, szczęśliwego domu. Takiego, w którym ona nie miała żadnego udziału. I szczerze mówiąc, to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć.